Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na trochę ględzenia. Poględzę dzisiaj o Ultimate Team w FIFA 14, bo EA w końcu opublikowało jakieś konkrety odnośnie tego trybu. Co się zmieni? Przede wszystkim znikają karty morale oraz formacje. Zamiast tego będzie przebudowany tryb uzyskiwania chemii, a właściwie EA da nam możliwość do zarządzania bonusem, jaki daje chemia. W FIFA 13 wyglądało to mniej więcej tak, że mieliście zawodnika i gdy on miał 9 chemii, to wszystkie jego atrybuty wzrastały. Gdy miał maksymalne morale, część jego atrybutów wzrastało. Mniej więcej prezentowało się to tak, że chemia zwiększała wszystkie atrybuty, a morale zwiększały atrybuty przede wszystkim mentalne. Jak to teraz wygląda? Teraz mamy do dyspozycji prawdopodobnie 20 różnych stylów gry dla każdego zawodnika. Na czym to polega? Możecie to zobaczyć na screenie. Każdy z zawodników pod swoim zdjęciem ma jakiś skrót trzyliterowy. Szczerze mówiąc, nie będę się bawił w próbę rozszyfrowywania tych skrótów. Na tym screenie możemy zobaczyć, co konkretne style chemii czy style gry dają. Czyli jak na przykład mamy Klosego, on ma styl finisher prawdopodobnie, tak mi się wydaje, czyli zwiększa się o bardzo dużą wartość shooting, o bardzo dużą wartość heading. Czyli tak to właśnie wygląda, jego styl właśnie tak się prezentuje. Spójrzmy na prawą pomoc. SHA, czyli prawdopodobnie Shadow, jak to niektórzy tłumaczą, to będzie chyba jedna z najdroższych kart właśnie zwiększająca pace oraz defensywę. Są też inne zwiększające pace, ale nie tak bardzo, tylko o dwie strzałki i tak dalej, i tak dalej. Jak to będzie funkcjonować dokładnie nie wiem. Wiem, że żeby zmienić styl gry każdego zawodnika, będziecie musieli kupić na aukcji taką kartę z odpowiednim stylem gry, takim jaki wam będzie pasować. Co to daje za możliwości? Daje to ciekawe możliwości, bo jeśli chcecie grać na przykład taktyką 4-1-2-1-2 i ofensywny pomocnik w tej taktyce ma sporo opcji do wyboru. Ma dwóch napastników, ma dwóch skrzydłowych, na nich może rozgrywać piłkę, więc przydałoby się, żeby jego premia do chemii dawała passing, dribbling i tak dalej. On nie musi być szybki, on ma szybkich zawodników do wykorzystania, on ma napastników, on ma bocznych pomocników, także on szybki być nie musi. Z kolei ta sama sytuacja, ten sam zawodnik, ale inna formacja, ta, którą często lubię grać, czyli 4-2-3-1, tam już ofensywny pomocnik jest takim ala oszukanym skrzydłowym i tam już przydałby się pace, już przydałoby się, żeby ten zawodnik był szybszy i praktycznie nie zmieniając zawodnika, zmieniając tylko jego styl gry, możemy odpowiednio dostosować swoją drużynę do stylu gry, w jakim gramy, jaki nam się podoba, do formacji, jaką gramy. I to stwarza mega dużo możliwości, z tym, że jak to wyjdzie w praniu, to zobaczymy, bo może się okazać, że praktycznie tylko jeden rodzaj kart będzie stosowany, bo do innych umiejętności bonusy nie będą aż tak ważne, chociażby jak to się w tym momencie odbywa, ten pace niestety, ale to jest trochę zmora Ultimate Team, ale wszyscy tuką w pace, w pace, w pace i naprawdę jeśli ktoś jest ogarnięty i ma szybkich zawodników, to jest prawie nie do pokonania. I nieważne, czy masz mega obrońców, czy nie masz, przegrałeś tyle.
Druga sprawa, lojalność. To ma zastępować morale. Na czym to ma polegać? Jeżeli wylosujecie gościa z paczki, ustawicie go w składzie, pamiętajcie, nie ma już formacji, więc praktycznie możecie go ustawiać, jeśli będzie pasował do ligi, do narodowości, na swoją pozycję, czyli proszę bardzo, macie kompletnego zawodnika, 9 chemii, nic nie musicie kupować. I on w tym momencie ma 9 chemii. Ale jeżeli kupujecie zawodnika na aukcji, on nie ma 9 chemii. On choćby był idealnie ustawiony, on dopóki nie zagra 10 meczów w waszym składzie, nie będzie mógł osiągnąć maksymalnej wartości chemii, czyli maksymalnego bonusu do stylu gry. Tak to ma wyglądać. Ciekawa zmiana, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Takich mniejszych zmian, mniej rewolucyjnych, mamy na przykład możliwość zmiany numerów u zawodników. Tego nie było. Szczerze mówiąc, trochę się irytowałem, jak każdy mój bramkarz miał bluzę z numerem 2, trochę mi to nie pasowało. Tak to ma wyglądać. Trochę możemy sobie pozmieniać z innych ciekawych zmian. Możemy sobie zmieniać wykonawców rzutów rożnych już z poziomu składu. Tak jak tu widzicie, rożny, rzuty wolne, karne, kapitan. Proszę bardzo, wszystko mamy, wszystko da się zmienić. Inna ciekawostka, czyli menedżerowie. Tutaj jak widzicie na tym screenie, menedżerowie nie tylko będą dawali bonus do chemii od narodowości, jak to było dotychczas, ale też, jak widzicie, do ligi. Zmiana wydaje mi się na plus. Kolejna zmiana, wyszukiwanie zawodników. Tak to teraz będzie wyglądać. Będziemy według tych opcji, które właściwie już mieliśmy, oczywiście znika formacja, bo formacji nie ma, narodowość i tu się pojawia to, o czym mówiłem, chemistry style, czyli moim zdaniem styl gry, trochę to inaczej się nazywa, ale tak to wygląda. Co do systemu wyszukiwania, jedna mega, mega ułatwiająca życie zmiana, czyli można wyszukiwać zawodnika po nazwisku. Ile ja razy szukałem gościa najtańszego na aukcji z tego samego klubu, który był tej samej narodowości i musiałem 10 czy 20 stron z zawodnikiem tańszym przeszukać, żeby trafić na najtańszą opcję właśnie tego zawodnika, którego chciałem kupić teraz. No nie będzie, teraz mogę sobie wyszukać po nazwisku tego zawodnika, którego chcę i ta zmiana mi się bardzo podoba. W dodatku będzie taka drobna zmiana. Mamy swój skład, tak jak tutaj i na przykład nie podoba mi się, powiedzmy, w tym składzie ktoś mi się może nie podobać. No powiedzmy Di Maria, bo tutaj trochę z chemią nie pasuje, aczkolwiek wszystko tu gra ładnie. I teraz będę miał opcję, żeby zawodnika, którego wynajdę na aukcji, przypasować do mojego składu i będę miał pokazane, ile on mi daje chemii, jak to współgra z innymi zawodnikami, więc nie będę musiał po prostu wysilać swojej wyobraźni, czy uruchamiać strony typu Futhead, tylko od razu wszystko będę miał niejako na tacy. Czy coś pominąłem? Wracają mecze towarzyskie. Szczerze mówiąc, jak ja grałem w FIFA 12 w futa, nie używałem meczów towarzyskich. Niektórzy za tym tęsknili, no proszę bardzo, macie to. Sezony, nie będzie 5 lig, będzie ich 10. Wow!
To jest dobra zmiana, bo nie będzie sytuacji, gdy na przykład będąc w pierwszej lidze grasz z gościem w trzeciej i nagle idzie ci łatwo, mówisz wow, jaka prosta jest ta pierwsza liga, a za chwilę dostajesz gości już z pierwszej ligi, czy będąc na przykład w czwartej lidze z pierwszej ligi też nie wiadomo, co się dzieje. Przegrywasz mecz za meczem, a nagle się okazuje, że potrafisz wygrać pierwszą ligę. Także mam nadzieję, że tutaj będzie większe rozgraniczenie między zawodnikami, z jakimi będziesz parowany w sezonach i te mecze będą ciekawsze, bardziej wyrównane. Powiedzmy w wyższych ligach to się na pewno przyda, na pewno będzie fajnie. To chyba wszystko. Tyle z informacji o Ultimate Team. Jeśli pokażą się jeszcze jakieś ciekawe, to na pewno zrobię o tym film. Jeśli nie, to spotkamy się na filmie o demie FIFA 14, które pojawi się pi razy drzwi 2 tygodnie przed premierą, a premiera już 26 września. Także dzięki za obejrzenie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!